So you bought the same hat like Afi?
No, I buy first, after you buy. If I buy a ring for my girlfriend, he will buy also.
Voilà, c'est pas les mêmes.
Look happy.
Handsome, handsome.
Là, ça vient pas chez moi. Tu parles français?
Oui.
Ouais, comment ça va?
Ça va bien, merci.
Ok, pas mal, pas mal, pas mal.
Dawaj pionę. Yeah,
Wait, I do just.
Okay.
Yes, you can take picture from there.
Thank you.
Boulou, boulou.
Good or not good?
Ready for the fight.
Przed dzisiejszym meczem ze Stalą Mielec będziemy testować atrakcje i jedzenie na strefie VIP. Zapraszam. Testujemy. Naprawdę, naprawdę bardzo wysoki poziom. Dwór Czarneckiego jak zwykle wysoki poziom. Polecam. Jesteśmy już na strefie Super VIP. No i będziemy znowu testować.
Zapraszam.
Pyszny soczek. Naprawdę polecam.
A jabłkowy?
Jabłkowy. Ten pierwszy lepszy. Delikatnie lepszy. Jest z nami Przemek i jesteśmy na strefie Super VIP. Przemku, co możemy zobaczyć i spróbować na strefie Super VIP na stadionie?
Na strefie Super VIP możemy spróbować dania regionalne na zimno i na gorąco. Dodatkowo mamy tu strefę z DJ-em, więc zawsze gra muzyka. Po meczu można zostać, posłuchać muzyki i w dobrym towarzystwie posiedzieć.
Dzięki, Przemek, i widzimy się po meczu. Największy punkt sprzedażowy Jaga Fan Shopu znajduje się na sektorze 22. No i zobaczcie, jaka jest kolejka.
Witam pana bardzo serdecznie. Mam pytanie, co musiałbym zrobić, gdybym chciałbym wstąpić do wojska?
Witam bardzo serdecznie. Przede wszystkim trzeba by było pierwsze kroki skierować do Wojskowego Centrum Rekrutacji w Białymstoku na ulicy na przykład Lipowej 35 i tam złożyć wniosek o przyjęcie do służby, do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej lub do terytorialnej służby wojskowej.
Jasne. Wszystko chyba jasne, a resztę kroków z pewnością wytłumaczą na miejscu, prawda?
Dokładnie tak.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Na strefie VIP znajdziemy też stoisko Jaga Fanshopu, gdzie możecie nabyć różne pamiątki, m.in. szaliki upamiętniające wszystkie mecze Jagiellonii w eliminacjach do Ligi Mistrzów, co jest na pewno wspaniałą pamiątką tych niezapomnianych chwil. Pierwsze historyczne eliminacje Jagiellonii do Ligi Mistrzów. Ja podbijam 5 razy, a ty kupujesz bilet na VIP-a na następny mecz. No i musisz kupić. Przebojowe warzywa Bonduelle. Dzień dobry pani Natalio, czy mogłaby pani wytłumaczyć, co tutaj się dzieje?
Ależ oczywiście, jestem z firmy Bonduelle i mamy tutaj bardzo ciekawe stoisko dla dzieci. Można tutaj spróbować kukurydzy, dlatego że zależy nam na tym, żeby promować zdrowe przekąski w trakcie meczu. Taka na przykład właśnie kukurydza na gorąco. Dodatkowo można wziąć udział w konkursie i wygrać atrakcyjne nagrody dla dzieci.
Bardzo dziękuję za wytłumaczenie. No ja osobiście bardzo lubię kukurydzę Bonduelle i tylko się cieszę, że takie rzeczy się dzieją na stadionie. Z wielką chęcią.
Cieszę się.
Let's go. To wygramy! Jaga!
Proszę Państwa, Jagiellonia Białystok.
Mecz wygrany, także czas na rozstrzygnięcie konkursu z proporczykiem. Wygrał komentarz Peter Dudziej 3592, który napisał: Proporczyk z gwiazdeczką tak wiele dziś znaczy, bo Jaga na fali każdemu się marzy. Mistrza dziś mamy i go nie oddamy, gramy, walczymy, historię tworzymy. Gratulacje dla Ciebie. Do piątku zgłoś się do siedziby klubu na Jurowieckiej 21. Tam możesz odebrać swój proporczyk. Gratulacje.
To wygrał mecz! To wygrał mecz!